Strony Wiktor, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale. Lecimy do grania. Już weszła nowa aktualizacja w dzisiaj. Nowa aktualizacja weszła i my i to jest bardzo fajnie, bo jest Megabox za darmo. Ile to będzie? Ile? Sześć? Sześć! Star Power do Daryla, ja nie mogę. To przynajmniej mniej rzeczy mamy. Dobra, nowa rzecz. Co? Pokażcie nam to. Wow. Dobra, czekaj. Wow. Na drugim koncie mamy trzy konta. I ciekawe, co dropnie nam. Oczywiście, przepraszam, że tak długo nie nagrywałem. Wbijajcie na mojego TikToka Wiktorowski dwanaście o dwadzieścia. I klikamy. Plik, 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 plik. Plik, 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 plik. Dobra. Znajomi. Przyjmij. Dobra. Megabox. Ciekawe, co będzie. Megabox. Sześć. Drugi Star Power do Leona mamy. Już na tym koncie. Dwa Star Powery. Teraz następne konto Wiktor Elo i będzie kozak. Bo tu mam Amber, niedawno dropnąłem. Patrzcie, widzowie. Amber.
Dobra, tu tam nic nie. Mam czterdzieści dziewięć gemów. O, punkty dla mnie, fajnie. czterdzieści dziewięć, a nic. Dobra, o, megabox. pięć. Dobrze. I wbijajcie tutaj do tego klubu. Wiki Dawid Leon. Oczywiście wbijajcie. Będę się bardzo cieszył. I będzie git. Wbijajcie. Please. No.